Witajcie, z tej strony Woderion, zapraszam Was na omówienie trzeciego odcinku Obi-Wana, gdzie no pojawia się już tutaj nasz czarny znajomy z oryginalnej trylogii, tak czy inaczej zapraszam. Pierwsza scena jest naprawdę mega, widzimy, jak Obi-Wan tutaj przypomina sobie słowa mistrza Jody i w ogóle wszystkich swoich przyjaciół, jak i też Anakina, a też tutaj na drugim planie takimi przecięciami widzimy, jak no Darth Vader jest stworzony, jak tutaj zakłada swoją zbroję, co jest naprawdę mega momentem, fajnie, super rozpoczęciem odcinka. W kolejnej scenie widzimy już Lorda Vadera w pełnej okazałości w swojej zbroi, który no rozmawia z Inkwizytorką. To jest trzecia inkwizytorka, tam, która, wiecie, taką ma obsesję na punkcie Obi-Wana. No i Vader obiecuje jej właśnie, że no jak zabije Obi-Wana, no to tutaj, no i w ogóle znajdzie Obi-Wana, to będzie kolejną wielką inkwizytorką. Co oczywiście no tutaj no daje motywację tutaj, żeby jeszcze bardziej ścigać Obi-Wana. No i co mogę powiedzieć, bardzo fajnie zrobiony ten kostium, bardzo fajny, taki czyściutki, nie? <laughs> Bardzo mi się podoba Vader tutaj w tej formie. No i też mam potwierdzenie tutaj jednej tutaj jakby części z legend, to że no na Mustafarze Vader miał swój zamek, no i tutaj to jest prawda, tutaj widzimy na Mustafarze on ma tu swoją siedzibę, ten swój zamek. No i widzimy tutaj w kolejnej scenie, jak już Obi-Wan tutaj z Leją ruszają przez tutaj pustkowie, jak sam Obi-Wan powiedział. I tutaj no widzą tutaj znajomą postać, widzimy, patrzymy tutaj na twarz, no i widzimy Christensena, czyli aktora, który grał Anakina Skywalkera i tutaj no to jest Anakin Skywalker, a <laughs> Obi-Wan widzi Anakina Skywalkera, swojego dawnego ucznia. Tutaj należałoby też zaznaczyć to. Widzimy, jak Obi-Wan no tutaj dochodzi do wniosku, że został oszukany, że tutaj nikt nie przybędzie. A też przy okazji no widzimy inkwizytorów, jak tam ruszają, wysyłają sondy, więc do Obi-Wana raczej tutaj sobie jeszcze powalczy, możliwe, że w tym odcinku. Obi-Wan dostaje podwózkę, ale tutaj widzimy już, że no tutaj jest znak Imperium, co oczywiście no tutaj no Obi-Wan też wie, że to jest znak Imperium, co tutaj go optymizmem wcale no nie napawa. No i dosiadają się do niego właśnie tutaj członkowie, no szturmowców po prostu, mówiąc, że no szukają jakiegoś Jedi i znajdą go jak zawsze, co jest no dosyć no ciekawe tutaj. Czy oni tak znajdowali tych Jedi? No cóż, no tak jak oni strzeli, to jest bardzo wątpliwe. Pamiętacie Mandaloriana, jak nie mogli do celu trafić? No właśnie. <laughs> Ej.
No i tutaj oczywiście no tutaj zbywają nasi bohaterowie tych szturmowców, oni to potem wychodzą, no a potem Leia się pyta, czy Obi-Wan jest jej tatą, no niby to takie, no oczywiście Obi-Wan zaprzecza, ale jest teoria, że to właśnie nie Anakin, a Obi-Wan jest właśnie ojcem, co jest to dosyć no ciekawą teorią, oczywiście taką dosyć głupią, no ale jednak jest taka teoria, co bym chciał tutaj no zaznaczyć. No ale nie mogło pójść aż tak fajnie i tutaj no Obi-Wan został zdemaskowany w późniejszej scenie tam kontroli szturmowców, no i tutaj no widzimy, że jednego nawet przedziurawił tu całą barykadą, tym laserem z barykady, gdy spadał i to jest strasznie fajne, tutaj w końcu może zaczynają Disney zaczyna rozumieć Gwiezdne Wojny, że my chcemy właśnie takie sceny widzieć jak rozczłonkowany ktoś, to jest no jedna z fajniejszych scen na razie w tym serialu. No i tutaj właśnie, no to rozczłonkowanie tutaj ma sens, no tutaj nie musicie pokazywać krwi, no bo tutaj miecz świetlny, no to jak przedziurawi, nie, odrąbie kończyny, to nie musi być krwi, bo to od razu tak działa jak amputacja, nie? Więc no, nie wiem, czemu w tej najnowszej trylogii tego no, nie było. No i tutaj Obi-Wan już mało co miał się dać złapać. Tutaj no przyszli inni ludzie z tym właśnie chodzikiem, ale tutaj ktoś im uratował, co jest no niesamowite, że tutaj no czy to jest ta osoba, z którą Obi-Wan mógł się pojawić? No kurczę, dosyć no interesujące. Obi-Wan <laughs> rozdziela się z Leją, żeby tam no ich trochę tam zająć. No i spotyka kurczę jego. No i tutaj oczywiście widzimy pierwsze mega tutaj odpalenie miecza świetlnego, co jest naprawdę zajebiste. No i cóż, no tutaj no musieliśmy 3 odcinki czekać, 3 godziny odcinki na to czekać, aż on odpali miecz, ale no już mówiłem wtedy na początku, nie, że on nie będzie tak odpalał miecza coraz, ale jak odpali, to będzie naprawdę mega sen. No i mamy to walkę między Vaderem a Obi-Wanem, czyli no ta na Mustafar nie była ostatnią właśnie walką tutaj, więc no miałem rację akurat w tej kwestii, że no oni tutaj w tym serialu jeszcze powalczą. To nie to tylko, że tam Vader się pojawi, ale możliwe, że tutaj zaraz będą walczyć. Obi-Wan to pyta się Vadera, co się z nim stało, a Vader odpowiada, że no tutaj jest tym, co z nim zrobił, czyli no tutaj no nawiązanie do tego, że odłamał mu ręce i nogi właśnie pod koniec trzeciego epizodu, no i w sumie go też podpalił tutaj, wpadł do lawy Anakin. To jest naprawdę fajne, że to Vader mówi, fajnie tutaj znowu słyszeć głos Vadera.
Po tylu latach, nie? Kurczę, wrócił. No i widzimy, że Obi-Wan tutaj przegrywa tą walkę. Trzecia siostra <laughs> znajduje tutaj znak rebelii, co oznacza, no, że tutaj, no, znak rebelii, czy też znak republiki, nie? Chyba, ty, to jest ten znak, co miał Obi-Wan? Tak. To jest znak ten, co miał Obi-Wan wtedy na tym, na ramieniu, czyli to jest znak jakby republiki. Nie, nie rebelii akurat, to jest republiki jeszcze starej znak. A Vader nawet tutaj pod duszę Obi-Wana, co jest no... Nie sądziłem, że jeszcze coś takiego zobaczę, że Vader pod duszę Obi-Wana, ale no kurczę, widzę, no i nie jest to zbyt przyjemny widok. No i widzimy zemstę Vadera, tutaj rzuca go w ogień, podobnie jak Obi-Wan rzucił go w ogień, nie? Pamiętamy pod koniec trzeciego epizodu on tam spadł w lawę i ten. I no i kurczę, się spalił, no i to jest taka zemsta, no Vader na Obi-Wanie. No ale tutaj go ratuje to w ostatniej chwili i ratuje Obi-Wana ta dziewczyna, która tutaj pomogła Lei uciec, więc no tutaj no jedynie ona tutaj uratowała Bena przed Vaderem. Bena, tak, tym razem to już jest Ben, nie Obi-Wan. No i cóż, moi drodzy, to by było tutaj na tyle, jeśli chodzi o tą walkę. No tutaj głupie trochę, że to ogień powstrzymał Vadera. Moim zdaniem on powinien przejść przez ten ogień, no ale cóż, no takie tutaj to zrobili, więc no tutaj no możemy się tego czepiać, ale no Ben no nie może Obi-Wan tutaj zginąć, to wybaczcie, ale no w czwartym epizodzie się pojawia, nie? To wiemy, jak on zginie, więc no tutaj no zginąć nie mógł, ale no było blisko. A w ostatniej scenie odcinka widzimy, jak trzecia siostra odnajduje Leję. Czyli to znaczy, że no Obi-Wan no wcale tutaj się jego tutaj motywacja nie zmieni. Tutaj dalej będzie szukał Lei. No i cóż, moi drodzy, to było na tyle, jeśli chodzi o to. Jednak no tutaj w komentarzach oczywiście opinii, czy mam dalej go omawiać. Bo ten odcinek był o wiele lepszy, to od tych pierwszych dwóch, kurczę, zmiażdżył całą konkurencję. Jak na razie. No i cóż, to będzie, widzimy historię Obi-Wana i Lei, o dziwo. Czyli troszkę jak Mandalorianie, już wiem dlaczego tutaj jak był drugi sezon Mandalorianina, tutaj no to Obi-Wana przeniesiono, no bo to są dosyć podobne <laughs> seriale, no cóż. Bywa. To są dwie ojcowskie jakby opowieści. Jak wam się podobało, piszcie. Ja oczywiście nie mogę się doczekać środy do kolejnego odcinka, kiedy się to tylko pojawi. Nagrywam, oczywiście nie puszczę go, chyba w poniedziałki będzie Obi-Wan, bo to jakoś no mocno wam to i tutaj i nie jest to jakiś mocno zapotrzebowanie na ten serial do moim kanale, ale fajnie mieć tutaj, ja bardzo lubię Gwiezdne Wojny, no cóż, tak będzie się pojawić tak czy tak.